Szukaj, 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 Ares, szukaj. Szukaj, szukaj, Ares. Szukaj, szukaj. Szukaj, Ares. Szukaj. Szukaj, Ares. Szukaj. Szukaj, szukaj. Szukaj, Ares.
Szukaj, Ares.
Szukaj, szukaj, szukaj. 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 Szukaj, Ares, szukaj. Szukaj, Ares.
Szukaj, szukaj.
No szukaj. Szukaj, szukaj. Szukaj, Ares.
Ty, to by było dobre do przekopania mamie ogródka.
Szukaj. Szukaj. Szukaj.
Jak dzik.
Szukaj. Szukaj, Ares, szukaj. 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 No
Szukaj, szukaj.
Szukaj, Ares. Szukaj, szukaj. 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 Szukaj.
Padnę zaraz.
Szukaj, Ares. Dobra, starczy. Szukaj. No szukaj. Szukaj, Ares. No szukaj. Górniku z Zabrza. No szukasz? Szukaj. Szukaj. Szukaj, Ares. No szukaj. Szukaj. Ares, szukaj. Szukaj. Co tam jest? Szukaj.
Padłem.
Szukaj, Ares.
Padłam.
Szukaj. Szukaj.
Coś tu uchwycił. No szukaj. Szukaj, szukaj.
Szukaj. Szukaj, Ares.
Jak dzik tym nosem w tych liściach. Ale będzie teraz we mnie kopał.
Szukaj. Szukaj. Zabił się, poczuł coś tam na pewno.
Co tam, Ares? Szukaj, szukaj. Jestem cały czarny. Jestem upierdzielony.
Dobra.
Chodź, idziemy.
Szukaj. Szukaj, Ares, szukaj. Szukaj, szukaj. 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 Szukaj, Ares, szukaj. No szukaj. Szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj. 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 Szukaj, Ares, szukaj.
<laughs> Nie mogę. Ares?
Kurwa.
Idziemy, chodź.
Idziemy, muszę się otrzepać w końcu.